Hardy, twardy, najlepszy, strona pięćdziesiąta. On. Wielki on. Kiedyś mój agent targował się ostro o stawkę dla mnie w teatrze telewizji. Jak zawsze był nieugięty, mój udział w tym spektaklu stanął na, na ostrzu noża. I nagle zadzwonił do mnie sam producent. O jego twardej ręce, ostrym języku i bezwzględności w prowadzeniu interesów krążyły legendy. Prosił mnie o pomoc. On, wielki, potężny producent. Wytłumaczył mi, że nieporozumienie w umowie z T V P nie pozwala mu na rozpoczęcie zdjęć za normalne stawki. Obiecał, że jeżeli zgodzę się zagrać za symboliczną kwotę, wynagrodzi mi to następnym razem. Coś mnie zaintrygowało w jego głosie na tyle mocno, że się zgodziłem. Zdjęcia uuu, w Górach Świętokrzyskich. Wszystko świetnie. Po tygodniu wracam do Warszawy i czekam na następny raz u wielkiego producenta. Bez skutku wpatruję się w milczący telefon. Koledzy patrzą z politowaniem, ale naiwniak. Siedem miesięcy później dzwoni wielki i potężny. No cześć Pawełku, słuchaj, chciałbym ci się odwdzięczyć za przysługę. Mam dla ciebie rolę marzenie aktora. W środowisku aktorskim rola marzenie oznaczała mała praca, wielka płaca. Na przykład dwadzieścia dni zdjęciowych, rola niemowy. Jadę na spotkanie z wielkim i potężnym. I co się okazuje? Otrzymuję rolę. Martwy oficer na polu walki. czterdzieści pięć dni zdjęciowych za podwójną stawkę. Zgodziłem się. Formalność. Przez resztę rozmowy prześcigamy się w opowiadaniu anegdot teatralnych i filmowych. Przez kolejne lata pracowaliśmy razem jeszcze kilka razy. Okazało się, że legendy o wielkim były wyssane z palca. On oczywiście o tym wiedział, ale nigdy nie dementował plotek. Jeszcze przed erą internetu poznał złotą zasadę. Ignorować hejterów. Nie dyskutuj. Nie odpisuj. Nie reaguj. Nie udowadniaj, że nie jesteś wielbłądem. Od wielkiego i potężnego producenta nauczyłem się śmiać z doniesień prasowych na temat mój, mojej rodziny. Komentarze w internecie bywają tak atrakcyjne, że <laughs> czasami abstrakcyjne. Może kiedyś wykorzystam je w jakimś kabarecie czy sztuce. Na przykład nie chcę nikogo obrażać, ale na niektórych zdjęciach Burczyk wygląda jak wampir.